Cześć! Witam Cię ponownie na moim wideoblogu. Tym razem nagrywam w dość nietypowej scenerii, ponieważ nagrywam z samochodu. Tak, wiem, jest to dość modne, żeby nagrywać z samochodu, natomiast jak zauważyłeś, nie robię tego zbyt często. Natomiast ten odcinek nagrywam z samochodu, ponieważ on będzie dotyczył samochodu, a tak naprawdę będzie dotyczył tego konkretnego samochodu, więc tym bardziej fajne miejsce na to, żeby go dla Was nagrać. A o czym będzie odcinek? Otóż ja go podzieliłem na dwie części. W pierwszej części wrócę jeszcze troszeczkę do wynajmu, wrócę do minusów tego wynajmu, dlatego że pewne rzeczy, o których będę mówił w kontekście minusów wynajmu, będą miały znaczenie w drugiej części. A druga część jest dla mnie bardzo istotna, ponieważ w niej chcę Ci pokazać, w jaki sposób wybrać dobry samochód na wynajem. To znaczy, jak najkorzystniej w stosunku wysokość raty miesięcznej do wartości pojazdu, do komfortu, do, do tego po prostu, żeby to auto było fajne dla Ciebie. Jak to zrobić, jak szukać takiego samochodu i jakie czynniki o tym decydują, bo okazuje się, że różnice są dość spore. Ok, ale zacznijmy najpierw od tych minusów, które się pojawiły. Dziękuję Wam bardzo za komentarze, za, zarówno na fanpage'u, jak i oczywiście na YouTubie pod filmikiem. Dziękuję za wiadomości prywatne, które wysłaliście. No i faktycznie ten temat jest dość, widzę, nośny, dość, nawet bym powiedział czasami kontrowersyjny, ponieważ pojawia się kilka minusów, obaw, które warto wziąć pod uwagę, myśląc o wynajmie samochodu. Pierwszą z takich obaw jest chyba, tak mi się wydaje, to jest taka największa obawa, to znaczy to jest limit kilometrów. Na chwilę obecną większość tych ofert, które gdzieś ja widziałem, czy też które są dostępne na rynku, zakłada limit kilometrów na poziomie około dwudziestu tysięcy kilometrów rocznie. Znaczy oczywiście mówię około, ale tak naprawdę to jest limit sztywny. Oczywiście nie jest do końca sztywny, bo jeżeli trochę więcej przejeździsz, no to tam zgodnie z umową dopłacasz za te kilometry. Od razu mówię, niezbyt się to opłaca. Jest to kilkadziesiąt groszy za każdy kilometr. Natomiast jest możliwość oczywiście zwiększenia tego limitu, tak? Natomiast no, powiem tak, zwiększenie limitu, wyższa rata. A z reguły, jak rozmawiam z moim operatorem leasingowym, gdzie szukamy najbardziej optymalnego samochodu, no to szukamy takiego, który będzie miał tą ratę najniższą. Najlepiej z reguły wychodzą samochody na dwa lub trzy lata z dwadzieścia tysięcy kilometrów rocznie. Oczywiście można wziąć mniej, żeby była mniejsza rata, no ale dziesięć tysięcy kilometrów rocznie to chyba sami przyznacie nie jest zbyt um, wystarczający limit, zbyt duży. A więc to jest pierwsza rzecz, kwestia limitu. Oczywiście ten limit można zmieniać, natomiast no, warto mieć też drugi samochód w domu, niekoniecznie na przykład na wynajem, albo drugi na wynajem z limitem dwadzieścia tysięcy, wtedy macie do zrobienia czterdzieści tysięcy kilometrów. Drugą rzeczą, która się często przewijała, jest kwestia zwrotu pojazdu. No faktycznie, zwrot samochodu wynajętego nie jest takim fajnym, sympatycznym przejściem, ponieważ osoba, która będzie go od Was odbierać, będzie dokładnie zwracać uwagę na wszystkie aspekty jego zniszczenia. Tak? Często się słyszy o tym, że firmy tutaj wyciągają kasę od osób wynajmujących samochody, bo doszukują się ponadmiarowego użycia.
Jak sobie z tym radzić? Zużycia oczywiście. Jak sobie z tym radzić? No, podstawowa sprawa to jest taka, że musisz bardziej dbać o samochód wynajęty niż o swój własny. Niestety. Tłuczenie, jeżdżenie po dziurach, przewożenie rozlewających się płynów i tak dalej, i tak dalej. Raczej tego bym Ci nie sugerował, ze względu na to, że te samochody faktycznie później przechodzą dość rygorystyczną procedurę odbioru. Oczywiście dostajesz informację, co przejdzie tą procedurę, co nie przejdzie i tak dalej, i tak dalej, no ale najważniejsza jest praktyka. I teraz tak, co bym sugerował? Pierwsza rzecz to jest detailing. Warto wydać, zostawić te kilkaset złotych na koniec okresu i je wydać, wynajmu. A po co? Po to, żeby gdzieś dobrze przygotować powłokę lakierniczą, wszelkie jakieś ryski, niedociągnięcia, które firmy detailingowe bardzo fajnie usuną, żeby można było się ich pozbyć. Druga rzecz to pranie i, i sprzątanie środka samochodu. Faktycznie te firmy działają cuda, ludzie, którzy tam pracują, naprawdę działają cuda, mają fajną chemię do tego i naprawdę te samochody za kilkaset złotych można przygotować do zwrotu w stanie naprawdę bardzo dobrym. A co jest ważne jeszcze, jeśli chodzi o, o zwrot samochodu? Ja raz miałem taką sytuację, bo to jest dość temat świeży w Polsce, więc raz oddawałem samochód, to jak pracowałem w korpo jeszcze, był, było to Volkswagen Polo, który był również wynajęty. I pamiętam tak jak dzisiaj, że człowiek, który ode mnie go odbierał, był bardzo skrupulatny, ale jednocześnie był bardzo pozytywnie nastawiony do, do mnie jako użytkownika i chciał mi pomóc. I pamiętam, jak rozmawialiśmy o rysach, a naprawdę to auto miało w kilku miejscach bardzo poważne rysy, to mówił tak, na tą chwilę my to wpisujemy w protokół i jeżeli będzie się dało to spolerować, wówczas nie obciążymy Pana żadnymi kosztami. I faktycznie tak się stało, tymi kosztami mnie nie obciążyli, widocznie dało się to spolerować. Dziękuję też z tego miejsca temu człowiekowi za uczciwość. Tak więc, no faktycznie trzeba wziąć to pod uwagę, te elementy, o których powiedziałem. Co jeszcze? Wyjazd za granicę. Tak, często padają takie założenia, zastrzeżenia, że nie można tym autem wyjechać za granicę. Można wyjechać, nie trzeba nikogo poinformować. Natomiast są takie kraje, gdzie tym samochodem nie można wyjechać. Jeśli chodzi o to auto konkretne, które, w którym siedzę, no to mam informację taką, że nie mogę tym samochodem bez zezwolenia wyjechać na teren Rosji i Białorusi. Nie wiem, jak jest z Ukrainą, ale chyba na Ukrainę mogę. To mi się rzuciło w oczy, że Rosja i Białoruś jako te kraje, które gdzieś stosunkowo blisko nas leżą. Jakie jeszcze mogą być minusy? No i teraz pomału chcę przechodzić do, a, poprzez minusy do tego, jak wybrać dobry samochód, optymalny, tak żebyście mieli idealną ratę. No i tak w zasadzie, jeśli byśmy mieli się zastanowić przez chwilę, co może, jakie główne czynniki mogą decydować o tym, że będziesz miał idealny stosunek raty do wartości samochodu, to chyba najważniejszą rzeczą, dwie są takie najważniejsze rzeczy. Pierwsza rzecz, ten samochód firma leasingowa musi tanio kupić. To jest podstawa. Druga rzecz, ten samochód firma leasingowa musi dobrze sprzedać po okresie użytkowania. Czyli mówiąc krótko, ta firma, która kupuje ten samochód, musi mieć bardzo dobry rabat od producenta, od dealera na początek jak kupuje i później to auto musi mało tracić na wartości. Zajmijmy się najpierw tym pierwszym aspektem. Co to znaczy, że firma musi go dobrze kupić? To znaczy, że firma kupuje te samochody w paczkach. Jeśli kupuje w paczkach, to znaczy, że masz ograniczoną możliwość wyboru wyposażenia. I teraz yy, różnie to wygląda w różnych yy, firmach leasing, yy, nie leasingowych, w, u producentów, tak? W B M W, w Mercedesie, w Toyocie i tak dalej. E, przykładowo B M W, w którym właśnie siedzimy, e, no niestety jest tak, że nie masz zbyt dużego wyboru i bierzesz co jest, w cudzysłowie. Oczywiście mm, to ma też swoje zalety i co ważne, firma, która mi przygotowywała samochód, ludzie, którzy tam pracują, to są rozsądni ludzie i dobrali naprawdę mm, dobre wyposażenie, rozsądne wyposażenie, tak? Jak widzisz, to auto ma bardzo ładną skórę, oczywiście ma skrzynię automatyczną, w przypadku takich samochodów chyba skrzynia manualna już nie ma sensu. No i oczywiście ma X-Drive napęd na cztery koła, no ale wszystkich B M W X, um, chyba wszystkich, na pewno w X cztery wszystkich jest napęd na wszystkie cztery koła. Co to oznacza dla Ciebie? To oznacza, że jeżeli na przykład chciałbyś do takiego B M W zamówić sobie szyberdach albo jakieś inne bajery, no to sorry Winnetou, taki szyberdach będzie Cię kosztował kilkaset złotych do raty więcej miesięcznie. Dlaczego? No bo zostanie wartość tych sześciu siedmiu tysięcy złotych, czy nawet dziesięciu tysięcy złotych podzielona przez ilość miesięcy, na które będziesz wynajmował i po prostu dodana do raty, co się po prostu nie opłaca. Także pierwszą rzeczą, żeby ten twój producent, nie producent, tylko firma leasingowa mogła tanio kupić ten samochód, przez to mieć duży rabat, przez co ty byś go mógł przy dobrej racie wykupić, no to niestety musisz w jakiś tam sposób być ograniczony wyposażeniem. Po prostu bierzesz, co jest. Tak samo z kolorem. No z reguły to są auta białe albo czarne. Druga rzecz, niezwykle istotna, jeżeli chodzi właśnie o to, kiedy oni kupią dobrze ten samochód, no to jest kwestia wymiany modelu. Wymiany modelu, liftingu, wyprzedaży rocznika i całej masy tych wszystkich aspektów, które decydują o tym, że producenci są w stanie schodzić dużo z ceny. Auto, w którym siedzę, dokładnie to auto wynająłem pół roku temu i to jest B M W X cztery. Auto jest prawie że nowe, ma osiem tysięcy przejechane, oczywiście od nas, przez, przez nas od nowości. Natomiast przez to, że jest to stary model, mówiąc stary, mam na myśli model, który właśnie jest wycofywany albo już został wycofany i weszło, wszedł nowy model B M W X cztery, był bardzo dużo rabatowany. Tam, ten model w takiej wersji cennikowej kosztował dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy brutto. Natomiast według moich informacji, według tego, gdzie zdążyłem tam się dokopać, te samochody zostały kupione przez firmę leasingową z niemal siedemdziesięciotysięcznym rabatem. To jest bardzo duży rabat. Dlatego też rata za to auto, i uwaga, auto, które cennikowo było dwieście sześćdziesiąt tysięcy, wynosi mniej niż tysiąc siedemset złotych netto.
A to jest rata leasingu za Volkswagena Golfa, nic nie ujmując Volkswagenowi Golfowi, natomiast no B M W X cztery, Volkswagen Golf jest pewna różnica. I teraz, co jeszcze zadecyduje o tej racie? Właśnie kwestia, jak oni go dobrze kupią, kwestia tego wyposażenia, kwestia wymiany modelu, ale także to, jak oni go dobrze sprzedadzą. No i tutaj najlepiej oczywiście wychodzą auta klasy premium, które tracą najmniej na wartości. Dobrze jest wynajmować B M W, Audi, Mercedesa, Lexusa. Dobrze jest też wynajmować samochody, które mm, są gdzieś synonimem trwałości, czyli na przykład Toyota. I teraz biorąc pod uwagę te dwa aspekty, możesz znaleźć samochód, który będzie znacznie miał niższą ratę niż ten współczynnik jeden do stu, o którym mówiłem w przypadku B M W X pięć. Nie wiem, czy pamiętasz, tam było mieszkanie, które Ci generuje trzy tysiące i rata trzy tysiące. W związku z tym w tym momencie ja za to auto płacę niespełna dwa tysiące brutto. Jeżeli płacę niespełna dwa tysiące brutto, to znaczy, że mam auto warte dwieście kilkadziesiąt tysięcy brutto, a płacę za nie dużo mniej niż jeden do stu. A co jeszcze jest istotne w przypadku wartości samochodów? E, oczywiście dobrze byłoby poszukać operatora leasingowego, takiej firmy, która ma dojścia do takich właśnie paczek samochodów. Oni to nazywają sprytnie hot car. Co to znaczy? To znaczy, że najlepiej jest się umówić z osobą, która tam pracuje, dać jej konkretne wytyczne, jaką chcesz ratę, na jaki okres, jakiego rodzaju samochód, czy ma być duży, mały, et cetera, et cetera, a następnie czekać, aż Cię poinformuje, że odpowiedni samochód w odpowiedniej racie, w odpowiednim przedziale cenowym się pojawił. I wierz mi, możesz naprawdę bardzo dobre samochody wynająć w bardzo korzystnych cenach, jeżeli do takiego zakupu, wynajmu podejdziesz właśnie w taki sposób. I teraz tak, co Ci jeszcze mogę powiedzieć przykładowo o tym samochodzie? To jest, mm, szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie jeździłem B M W. Znaczy oczywiście jeździłem różnymi B M W, ale nie miałem tak długo B M W, czyli nie byłem posiadaczem, właścicielem. Ja się bardzo pozy-, pozytywnie, mm, przekonałem do, do tej marki, zresztą teraz myślę tylko o tej marce tych samochodów. Przede wszystkim, że faktycznie no, czuję się tą jakość wykończenia i, i faktycznie tą jakość premium. Natomiast no, biorąc pod uwagę wysokość raty, jaką płacę i to, że gdybym te dwieście kilkadziesiąt tysięcy zainwestował w mieszkanie, to nie dość, żeby mi się spłacała rata, to jeszcze coś by mi prawdopodobnie zostało, powoduje, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. A, no i teraz przejdę do tego, skąd się bierze też ta różnica w racie, jako konkretnego przykładu. A, I od razu powiem Ci o pewnym minusie. Otóż niestety, biorąc pod uwagę tą wartość rezydualną, czyli wartość wykupu, musisz celować w samochody raczej w cudzysłowie pospolite. Może nie tyle pospolite, co bardziej takie, bardziej bym powiedział, użytkowe. No, kombi, czterodrzwiowe, pięciodrzwiowe i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że przykładowo ostatnio kolega z leasingu sprawdzał mi samochód o wartości dwieście sześćdziesiąt tysięcy, ale uwaga, sportowy samochód. Nie będę wymieniał co za marka i model, bo nie chcę robić tutaj negatywnej reklamy. Natomiast mimo takiej samej wartości jak to B M W, w którym siedzimy, tamten samochód, uwaga, jego rata wynosiła cztery tysiące osiemset netto. Dlaczego? Bo sportowy, bo ciężko sprzedawalny, bo dużo traci na wartości, bo ryzykowny w zakupie i bo jest takich mało. I to wszystko powoduje, że jest problem właśnie ze sprzedażą, że ta wartość wykupu później jest niska, no i niestety te samochody dużo tracą na wartości, w związku z czym wynajem takiego samochodu jest nieopłacalny dla firmy leasingowej i dlatego może on kosztować nawet trzy razy więcej miesięcznie niż taki samochód, w jakim siedzimy. Ja osobiście mam trochę z tym problem, ponieważ akurat tym samochodem jeździ Wiola, czyli moja żona. Dlaczego? No dlatego, że ja kocham swoje Scirocco. A ponieważ kocham swoje Scirocco, no to niestety jest problem z wynajęciem choćby takich samochodów. No, Scirocco już nie wynajmę, ponieważ przestali je produkować w zeszłym roku, nawet chyba już dwa lata ich nie produkują. No ale gdybyś chciał na przykład Mustanga, albo gdybyś chciał um, Golfa R, albo no nie wiem, Mercedesa A M G trzydzieści pięć, no to będziesz miał prawdopodobnie tą ratę dużo wyższą w stosunku do wartości niż w przypadku takiego samochodu użytkowego. Tyle jeśli chodzi o kwestię wad wynajmu, jeśli chodzi o kwestię mm, tego, co najlepiej wynająć, czym się kierować, jakie auto będzie dla Ciebie najkorzystniejsze. Mam nadzieję, że film Ci się podobał, że jest przydatny dla Ciebie. Jeżeli tak jest, subskrybuj, naciśnij na dzwoneczek. W kolejnym filmie, w zasadzie w dwóch filmach, opowiem o dochodach pasywnych z własnej książki. Czy to się opłaca, a jeśli tak, to co zrobić, żeby napisać książkę, która będzie Ci generować dochody pasywne, po to, żeby na przykład później wynająć sobie takie przyjemne B M W. Dzięki za wysłuchanie, za oglądanie. Cześć!